F1, F1, F1.
<laughs> Ale chujowa muzyka i ci kurwa powiesz. Ci kurwa czasem powiesz, co?
Zamknij mordę, patusiek.
Michał, pokaż dupcie, wypnij się, wypnij się, pokaż. Wypnij się.
Na siodełku mogę, na siodełku, co ty na to?
<laughs> Wypnij się, wypnij się, Michał.
Dobra.
Wypnij się, wypnij się, pokaż. Wypnij się, biegnę za tobą. Wypnij się. Ulala, ale ci skacze tak do góry, do góry.
Zamknij łeb.
Chodź, mam pieniążki dla ciebie, Michał, chodź tu.
Long coming.
It's A, go long.
Dawaj, Orlik, będziesz naszą główną obroną. Czekaj, Orlik, kurwa.
No kurwa, zamknij tą pizdę.
Dupę! Ja pierdolę, ty się pchasz, kurwo! Nie gram z tobą.
Mm.
Mordą mi świeci ten zjeb, kurwa. Na mordzie mi siedzi.
Macie dzisiaj? Czemu ten chobunik ma jakiegoś wielbłąda?
B.
Co jest, kurwa?
To mam.
Zobacz na tego ostatniego, jaki ma profilowy. On ma wielbłąda w jakiś, nie wiem, butach dla kobiet?
<laughs>
Kurwa, trafię kiedyś?
Dawaj, fioletowy, wygra.
Prawo, prawo!
Dobry ace.
Ale S.
Ale S.
Ale mam S gówno. Gównianą, kurwa. Ej, Lemon, do której ty grasz? Do której ty grasz?
Nie wiem, do drugiej, trzeciej, albo może piątej.
Emo.
No, to ja też, to ja też. Będziemy grać z tym kolegą.
I
Bardziej znajomym z CS-a w sumie.
Boże, idę się powiesić, kurwa.
Dobra. On ma golda jedynkę, więc weź graj dobrze, żeby nie spadł, nie?
spadnie w chuj, B wchodzą.
A wchodzą?
B.
Ej, it's B.
B.
Ty, Wiktor, ty,
Jeden dostał.
Kurwa, kłamem ze swoje.
Wiktor.
No.
Wiktor, idziesz jutro do sfery? Do Sarniego znaczy się?
Pojebało cię?
Swoje.
A czemu?
Ja jutro gram.
Dawaj do Sarniego.
Nic nie dalej.
Sorry, man.
Dawaj do Sarniego.
Plecy, kurwa!
Kurwa, plecy!
Ej, Michał.
O kurwa.
Kurwa, już nie miałem strzelać.
Michał.
O!
A jak założę tego?
Ale dostajemy to
Konto inne, to będą z wami grać, czy nie?
No ale będziesz miał tego, bez sensu, bo będziesz miał.
No Prime'a będę miał.
Dawajcie, kurwa, panowie, gramy coś.
No no prime właśnie, a będziemy mieć samych cheaterów.
No Polska.
Będziemy spadać z rangi.
Dobra, macie chłopie taką wielką rangę, chłopie globala macie.
Nieudrzany jestem. Masz S1, kurwa, nie udzielaj się.
No HP nie chcę spadać z serwera.
Nie chcesz spaść silvera, mnie, że nie spadniesz dawno.
No, Silver jedynkę mogę mieć. Nie chce mi się grać, kurwa. Ja kurwa na samym początku, ja pierdolę.
Ale pizda.
Idźcie mnie, kurwa, powieście.
Nie, pusto.
B, pusto shorta pójdą. Trzech short. To jest sorry. Jest short. Longa idą.
Ta na A wchodzą raczej. Ta na.
O kurwa, long. Long dwóch AWP.
Orlik, wierzę w ciebie, jesteś dobry.
Kurde, to jest ogród.
Dawaj, Orlik, dawaj.
Nie gram, nie gram, kurwa, przez flesza mnie zajebał.
Kurwa, a jak Orlika zajebał przez... Nie, nie widział?
Nie wychylaj, nie wychylaj, nie wychylaj.
Dobra, Orlik. Orlik jest dobry.
Ej, poddajemy to, bo mi się już w sumie zachciało.
No mi też.
Poddawaj, nie mogę, nie można jeszcze poddać.
Nie ma jak poddać.
To weźmy skikujmy tego gościa, co wy na to?
Dobra.
No tak nie będziemy mogli.
No, ktoś musi wyjść.
No to skikujmy jego.
Sam z własnej woli. Sam z własnej woli ktoś musi wyjść.
Kikujcie go.
Kurwa, F1 dałem, nie! Zastrzelcie się, wy nie możecie dać, debile! I tak nie możecie dać tego, poddać się. Jesteście głupi.
<clears throat> Kurwa, nie to.
Geniusze, kurwa jebane.
Nie, dawajcie F2. Po co nam gra ten?
Po co nam jakiś banda nobów?
Ja.
Co wy się chcecie poddać? Można się poddać czy nie? Bo mi to nie wyskoczy.
No i głosowanie jakieś.
Co?
Jakieś głosowanie trwa, za chwilę sprawdzić.
Nie wiem jakie. Dobra, to jest niemożliwe.
Ja dałem na poddanie się, ale nie wiem, czy to coś się odpaliło. Szkoda gościa, kurwa.
Ja mam dalej ankietę, więc...
Chuj mu w dupę przynajmniej.
Short, kurwa.
Jak?
Aha.
Podoba mi się to. Podoba mi się to.
Debil, debil. Nie wiem z wami, kurwa. Głosowanie już trwa, dajcie F1 albo F2.
Dobra, już, już, już.
Nie, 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 nie,
No nie można.
nic nie ma. Poddać się.
Ale ktoś wyjdź.
A twoje nie opuść.
I tak nie miał kary turniejowej na Hide.
Pojebało cię chyba.
Nie będę miał na dwa.
To możesz na pół godziny.
Ja będę miał na.
No.
Kurwa no. Będę miał na 24 godziny.
Bany dostawaliście?
Nie, ja będę miał na 24 godziny.
Podostawaliście bany? Co, się już grać nie chce?
No.
To się powyrzucajcie po prostu.
To się chce, kurwa, nie.
On ma cheaty. On ma antyflesza.
To się wyrzuci po prostu.
Dobra, ja wychodzę, ja chcę bana.
O kurwa, ratuj!
Chowaj, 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 chowaj.
No i chodź tego hide and seek.
Dostał, kurwa. Nie dostał, nie pierdolę, wychodź, wychodź, poddajemy się, kurwa.
Ja wychodzę.
Jebali.
Patrz!
Wychodzę. Wyszłem. Opuść. Opuść z meczu, opuść. 30 minut, dobra. Możecie się poddać.
F1. No i nara, kurwa.
Dobra, dołączę do ciebie.
Niepotrzebnie, żeście wyjebali tego gościa, kurwa, nie?
Grałem jeszcze z tego hide and seeka, nie?
A.
Kto do mnie dołączył? Wypierdalaj.
Ja.
Dołączamy do Michała dołączamy.
Czemu?
Bo Michał ma tą mapę. O, dziękuję, Pysiu, że mnie zaprosiłeś.
Którą?
No tego Miraża
Którą mapę?
Ej, telefon mi się tak
dawaj.
Dobra.
ogólnie zawiesił, nie wiem czemu.
Aha, sesja niedostępna, czekaj.
Też mi przyszło, nie, że ostatnio nie.
Muszę sprawdzić te komendy. Komendy muszę sprawdzić na czas.
Na tego, na reset i na więcej czas, tak.
Na czas.
Ej, dobra, jest dużo osób, to można zagrać w tego.
No na całą mapę można.
Nie.
Ej, dobra, to szukajmy tak jak jest teraz, czyli wiewiór, fioletowy, orlik, team beton.
Ja nie gram, nie szukam pierwszy zjebie.
No to
No ale tak jak jest
Pojebało cię.
taki słupie na tym.
tego, tak jak
Koło fortuny. Koło
jest ułożone, nie?
Odpalaj ten fioletowy, dawaj ty, odpalaj w koło fortunę.
Discordzie jest w ogóle inaczej.
Tak jak jest ułożone najlepiej będzie po prostu.
No, to zróbmy tak, jak jest z tym.
No też właśnie.
Czyli wiewiór, co tam był dalej?
Wiewiór, fioletowy, Orlicki, ja i ty.
No, no bo
Czemu ja mam być pierwszy?
No bo jesteś pierwszy.
tak jest w menu, no po
Chuja w dupę. No chuj z
Ej, dobra,
prostu.
tego, no! Kurwa, każdy, kto by był chłopie tym liderem, to by był pierwszy.
zróbmy tak, że po prostu koło fortuny
No to trudno, ale tylko nie idzie.
Zaszel się, kurwa, wy, ktoś z was, kurwa.
wylosuję tego.